Fajna impreza, mocni ludzie. Przyjechało bardzo dużo ciekawych i mocnych zawodników.
It's nice to see everyone here. We've got a decent sized fleet, 70 boats, which is, pretty positive, especially given the times.
Rozegraliśmy dzisiaj dwa wyścigi.
Fortunately, we got the regatta underway with some very good conditions.
Wiatr wahał się między tam 12 a 9 węzłów. Fakt pandemii odbił się na wszystkich, tak? No, mała ilość regat w tym roku dla wszystkich zawodników na pewno była trudna.
Henry and I have been training together. We got locked down in the UK for maybe 7 or 8 weeks where we did nothing.
Bardzo się cieszymy, że mamy te Mistrzostwa Europy, że się udało te regaty tu w Gdyni rozegrać.
W kategorii Masters, patrząc na wyniki, całkiem dobrze, bo z tego, co zdążyłem się zorientować, co mi powiedziano przed chwilą w ogóle, to jestem drugi w kategorii Masters. Z siebie powiem szczerze, nie jestem zadowolony, bo pozwoliłem sobie po starcie dosyć szybko najechać. Bo na pełnych mi się udało przejechać paru dżentelmenów na free pumpingu, także z tego jestem bardzo zadowolony.
My attitude, same as it always is, one race at a time, and we'll see how we go.
Zobaczymy, co będzie jutro. Na razie to na patrzenie, którym się z jakiej kategorii, to trochę wcześnie. Za 2 dni to może będę tak patrzył, że tak dalej to będzie wyglądało oczywiście.
Most people will be happy, and me especially, because I had a good day.